Halo, hej, czyli witajcie w kolejnym odcinku Napoleon Total War. Tak, w dzisiejszym odcinku stoczymy bitwę z Hiszpanią. Też chce odbić nam Paryż, ale my się nie damy. I jest dosyć słabo, wam powiem, bo mam naprawdę osłabione, osłabione wojsko, ale może nam się uda. I sam odcinek dzisiejszy będzie mm, samą bitwą, bez niczego więcej. Jejku, ile obrońców mamy tutaj po prawej. Czterech aż dowodzących. Oddalę sobie mój mikrofon, aby odrobinę. O, okej. Teraz już mnie słychać dobrze chyba. <clears throat> Bitwa Paris tysiąc osiemset sześć. No zobaczymy, czy nam się uda. Mam nadzieję. <clears throat> Ojej. Hmm, hmm. Jest tu jakieś wzniesienie, widzę. Mamy dostęp? Mamy. Okej. Daj mi tu artylerię. O, pięknie będzie, piękny rozstaw widzę mamy. Co prawda nie mamy za dużo tej artylerii, ale dobre i to.
Artillerie ja, zu Befehl! Batterie zu Befehl!
Okej, dobry będziesz miał tu widoku, dobry.
Artillerie!
O, tu jeszcze lepszy.
Batterie zu Befehl! Sir! Befehle werden befolgt! Ja, Artillerie zu Befehl! Ja, Sir!
Dobra, tak będzie chyba dobrze. Okej, dobra. Generał oczywiście na tył za artylerią. Najlepszego generała oczywiście nie chcemy stracić. <clears throat> Stracić, tak. Kawalerii. Nic z niej prawie nie zostało, ale jest nawet doświadczona. Hmm. Na flankę od miasta nie będziemy jej słać. Kurde. No i piechoty bardzo mało. Nie dałaby rady obronić, ale niech taki długi, ciągły rozstaw tutaj będzie tej piechoty. Ha, siedem osób w pułku zostało. Ja nie mogę. Aż muszę screena cyknąć. Okej. Zrobił się? Nie, nie zrobił. Dziwne. Ale dobra. Siedem osób naprawdę i mogą okopy zrobić dla siebie. Jeden okop. No dobra, niech będzie. No i ci z miasta.
Infanterie zu Befehl!
Więc cała teraz nadzieja w, w naszej artylerii.
Sechs Pfünder bereit!
Ale i tak mam posiłki duże, więc posi- musimy tu też liczyć na posiłki. Oczywiście od razu robimy im flankę kawalerią. <clears throat> Tylko gdzie te posiłki idą? Tutaj. Tu teraz niech lecą. Jak najszybciej. Oj, dwóch generałów. Te sześciofuntówki nie mają za, dużej, za dużego zasięgu. A, okej. To są jakie? Wróg ma dziewięciofuntówki. Kurde. Dobra, już naparzają nasi. Naparzajcie. Najlepiej jak się da. Okej. Zawsze jakieś straty tam zadadzą. Co? Co się stało? Czemu to... Czemu to działo jest w murze? To też. Kurde. Osłabi to naszą przewagę artyleryjną. Chyba będę musiał poświęcić kawalerię. Hmm. O, widzę już kilka pułków huzarów się nam tak jakby zrespiło z tej pomocy. Biegiem tutaj, zasuwajcie. Ojej. Ta artyleria też tutaj szybko jedzie. O Boże, też jedno działo. <laughs> Jedno działo. No dobra, jedno działo. A, ci mieszkańcy będą naszą obu zaporą taką chwilową. No nie ogarniam, czemu te działa tak się skleiły tu ze sobą. Tak skleiły w sensie te murki. Ojej. Troszeczkę głośno, przepraszam za to. Jeszcze przydałby się główny korpus, ale nie mamy tak takowego. No, niestety. Coś za coś musimy poświęcić kawalerię. Już musicie szarżować, żeby zatrzymać ten ciąg Hiszpanów, bo to już jest...
Befehle! Batterie zu Befehl!
No okej, mam teraz dostęp do ich korpusu. Dobra, niech ci uzbrojeni mieszkańcy może... Albo i nie, nie wiem. Ej, ej. Dobrze, że zamieszanie mu przynajmniej zrobiliśmy w jego szykach. Dobra, pierwszy oddadzą salwę mieszkańcy. Co prawda nie są, do, nie są zbyt celni.
Nasi ludzie uciekają, panie!
Lekkie wzgórze tutaj jest, więc będą mogli za nich strzelać. Za ich pleców. Ojej, oj. Coś chce kawalerią tutaj zdziałać. A i taki czworobok zwiększa zasięg muszkieterów. Więc to jest też dobry pomysł. Hmm, dobra, zrobi-, zrobiliśmy jakikolwiek tam zamęt. Straciliśmy co prawda sporo kawalerii. Okej, wycofują się dziwnym trafem. Wasz siedmiu, siedmioosobowy pułk może wyjść i oddać salwę.
Nasi ludzie uciekają, panie!
Okej. Okej, ci idą. Kolejne posiłki. Nie no, w sumie powinniśmy to wygrać.
Nasi ludzie uciekają, panie!
Mimo takich strat i zblokowanej artylerii powinniśmy to wygrać. Ojej, coś nam chcą tu flankę zrobić. Tak mi się zdaje. Niech się wycofa kawaleria. To co z niej zostało. Okej.
To jakiś spory pułk konnicy huzarów został. Średnio doświadczony, ale niech się pobije trochę. W zasadzie to przydałoby się przegrup- przegrupować tutaj nasze wojsko. Nie będziemy pojedynczo atakować, bo to jest świadoma śmierć. Poza tym tym mieszkańcom już brakuje amunicji. Muszą szarżować. Wyjdźcie, strzelajcie. Zaatakował generałem. Mądrze. Bardzo mądrze.
Ludzie są zmęczeni, panie. Muszą chwilę odpocząć.
Okej, ich szarża jest słaba. Czekajcie, przyciszę sobie, bo... A, bo dobra, już. Mniejsza z tym. Ustawiłem sobie film, film na piętnaście minut i mam nadzieję, że nie przekroczy tego, nie przekroczy limitu. W sumie mogę sobie przy, przy, przyspieszmy sobie troszeczkę bitwę. Czemu się zburzyliście? No, what the f- A, bo to przyjechał kolejny ten. Okej. <clears throat> Okay. Pięknie, chyba obronimy Paryż. Tu powinni dać sobie radę spokojnie. Okej, tu sobie dadzą chyba radę. pięćdziesiąt cztery osoby. W tym pułku się... Nie, nie, nie dadzą. Nie dadzą, spokojnie. Się już wycofują, okej. Zobaczymy, jak wygląda sytuacja. Im została tylko artyleria, widzę, na nogach. To już w sumie możemy podejść bez problemu.
Nasi ludzie uciekają, panie!
Okej. Wygląda to fajnie. Niech sobie zaszarżują. No chodźcie, chodźcie. Czemu uciekacie?
Wkrótce odniesiemy chwalebne zwycięstwo.
Uciekają, no. Muszkieterzy uciek- uciekają, no. Chodźcie, chodźcie, jeszcze może was zachęcę jakoś. Dobra, zakończ bitwę. No okej, wygraliśmy. Heroiczne zwycięstwo. Niech będzie. Bardzo się cieszę z tego powodu. <clears throat> Straty są spore, bardzo duże nawet.
Bunty pozostawione samym sobie stają się z czasem coraz potężniejsze.
Mhm.
Zawsze reaguj szybko na bunt, aby rebelianci nie zajęli całego regionu.
Jeszcze bunt. Tak, tego brakowało. O Jezu, tego brakowało, tego brakowało.
Hmm.
Bereit für Befehle.
Sobie połączymy ich, żeby było jedno duże, sprawne wojsko.
Bereit machen. Ja, my Lord.
Ci tu doświadczeni widzę.
Und Befehl erwarten. Bereit und in Erwartung von
Ci, no i... Dobra, niech już generał będzie. No i jest jakieś sprawne wojsko, można powiedzieć. Takie na chwilę obecną. <clears throat> No i chyba <laughs> będziemy walczyć dalej, bo są zamieszki i możemy stracić ym, Paryż, więc troszeczkę słabo. Ale dobra, to było na tyle w tym odcinku. Ja się z wami żegnam. I, i co? I do kolejnych odcinków. I kolejny odcinek będzie dłuższy i na pewno, o Jezu, dużo zrobi-, więcej zrobimy, nie? Bo tutaj to była sama bitwa o Paryż. Więc to było na tyle. Trzymajcie się, hej, cześć.